Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Ja chcę powiedzieć krótko. Dziękuję. Dziękuję wam wszystkim, mieszkańcy Maczek, za to, że pamiętaliście, za to, że jesteście, co padło tutaj już, warto to przypominać, najaktywniejszymi mieszkańcami, najaktywniejszą dzielnicą w naszym mieście. To właśnie dzięki takim ludziom jak pan Jelonek, dzięki takim stowarzyszeniom jak Towarzystwo Miłośników Maczek, powstaje tutaj miejsce, gdzie możemy upamiętniać naszych bohaterów. To właśnie dzięki wam, mieszkańcom, którzy w wielkiej liczbie udali się do wyborów w Rady Dzielnicy Maczki, którzy pokazaliście właśnie swoją aktywność, przywiązanie do tej dzielnicy, przywiązanie do ideałów społeczeństwa obywatelskiego, realizujecie je tutaj na co dzień. Bardzo się z tego cieszę. Jeszcze raz chciałbym wam serdecznie podziękować, podziękować za tę uroczystość, podziękować za pamięć i chcę powiedzieć jedno. Do zobaczenia. Widzimy się zawsze na corocznym, corocznym święcie takiej aktywności posprzątania Maczek. Zawsze to robimy tutaj wspólnie i myślę, że także w tym, w tym roku, w tym roku będziemy razem dbali o to, żeby tutaj ta dzielnica również, również wyglądała coraz lepiej. Jeszcze raz dziękuję. Dziękuję organizatorom, dziękuję panu Jelonkowi, dziękuję panu Jackowi Lipcowi. To właśnie dzięki wam lokalni, lokalni patrioci Maczki będą, wierzę w to bardzo, z roku na rok podnosiły się i będą wzorem dla wszystkich innych dzielnic. Dziękuję.
Dziękuję panu radnemu Mrowiakowi. Ja chciałem powiedzieć, że ja przyjmuję te podziękowania na moją osobę, ale rozumiem, że to są życzenia i podziękowania dla całej ekipy, która organizuje, bo przecież ja nie jestem sam. Ja jestem tylko jednym z wielu tutaj mieszkańców Maczek, którzy no, działają na rzecz tej pamięci o świętach narodowych. Zrobimy sobie mały przerywnik, mianowicie chcielibyśmy teraz zaśpiewać jedną z pieśni powstańczych.